Witam serdecznie, z tej strony zaiber, a to jest kolejna odsłona retro kolekcji. Na tym vlogu pokażę mój zakup gier na PlayStation jeden. W międzyczasie udało mi się upolować cztery gry, z czego jedna jest w stanie takim ee, złym, a pozostałe w bardzo dobrym, z czego dwie to nawet bym powiedział, że to są piękne dziesiąteczki. Aczkolwiek przejdźmy do rzeczy. Ta, która jest najbardziej uszkodzona, to jest gra, która dosłownie za kilka złotych wpadła do mojej kolekcji. Jest to FIFA dziewięćdziesiąt dziewięć, bardzo dobrze wspominam Fifki na P S X z kumplem bardzo dużo grałem. E, opakowanie jest oryginalne, aczkolwiek już na samym początku widać, że przód jest zniszczony. Tu jest pęknięcie. U góry jeden zawias wyłamany, co za tym idzie, przy otwieraniu będzie nam się, no tutaj już lata. Na jednym zawiasie się tylko trzyma. Tu zagnę. I tu zagnę. Dobra. Okładka jest w bardzo dobrym stanie, książeczka jest perfekcyjna. To mi się podoba, to na rzeczy. Jak w środku to wygląda. Pomimo, że są ślady palców, yy, bardzo dobrze, yy, płyta jest w bardzo dobrym stanie, więc opakowanie nie zraża. Może kiedyś się tam uda przy okazji kupić yy, jakąś inną wersję, gdzie opakowanie na przykład będzie dobra, płyta będzie dowalona. Jest to wersja oczywiście angielska. Yy, jeżeli chodzi o okładki, są perfekcyjne. Książeczka perfekcyjna, płyta też, tylko palce, ślady palców trzeba zetrzeć. Jeżeli chodzi o pudełko, no to niestety w takiej podstawowej skali powiedziałbym trzy na dziesięć. No nie no, przesadzam, widziałem w gorszym stanie, ale powiedzmy trzy plus na dziesięć, o tak, trzy i pół na dziesięć. Ale to nie przeszkadza. Dobra, wszystko pakujemy. I teraz już przechodzimy do bardziej ciekawych tytułów. I tutaj wjeżdża Alien Trylogia. Wersja Platinum. Pudełeczko w bardzo dobrym stanie. Jest to oczywiście oryginalne pudełko. Normalnie się otwiera już, jak widać. Książeczka. Na rogach delikatne przetarcie, aczkolwiek nie ma problemów, strony nie są powyrywane, są w bardzo dobrym stanie. Płytka Platinum. Szkoda, że to wydanie Platinum. No jeżeli chodzi tutaj delikatne ryski, mówię, to jest płyta C D. Niestety to był znany mankament, że te płyty się rysują. To bardzo mocno się rysują, nawet jak się w dobrym stanie i stara się je e, ochronić przed tym. Ale dobra, z tego jestem dumny i te wszystkie te gry ogólnie za grosze też powpadały mi. Kolejna, czyli pierwsza dyszka, Tom Clancy. Aha, to jest po prostu Tom Clancy Rainbow Six. Pudełeczko dziesięć na dziesięć. Okładki dziesięć na dziesięć. Książeczka perfekcyjna.
Płytka dziesięć na dziesięć. To jest właśnie to. Można? Można. Tylko trzeba chcieć. O, to będzie dumnie w mojej kolekcji wyglądało. No i kolejna gra, którą tak naprawdę kupiłem też od czapy, bodajże na Olixie tym razem. Jest to Theme Park World. Wersja Classic od E A. Opakowanie dziesięć na dziesięć, okładki dziesięć na dziesięć, płytka, czy książeczka tutaj jeszcze. Ogólnie jaka spasiona książeczka. Można? Można. dziesięć na dziesięć. I to mi się podoba. Za grę, którą chyba dałem dwadzieścia kilka złotych. Dosłownie, z wysyłką poniżej trzydziestu złotych wyszło. Bardzo fajny stan techniczny. Czyli to będzie kolejna perełka w mojej kolekcji. Ogólnie pozdrawiam, trzymajcie się i zachęcam do oglądania kolejnych vlogów, gdzie będą wjeżdżały kolejne tytuły. Póki co żegnam się. Yo!